Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku związanym z budową domu. Jak powiedziałem w zapowiedzi, pierwsze trochę teorii, czyli yy, całkiem zaczniemy od całkiem całkowitego początku. Yy, ogólnie przepraszam za ten zwiastun i ogólnie jak w filmach za bardzo yy, ruszam kamerą, ale jeszcze nie mam wprawy z tym nagrywaniem, a nie mam stabilizacji obrazu w telefonie, ani w tej mojej kamerce sportowej, więc trochę wyrozumiałości, jeśli tam by coś komuś przeszkadzało. Eee, ale wracając do tematu głównego teraz, czyli od czego tak naprawdę zaczynamy budowę domu. Eee, budowę domu zaczynamy tak naprawdę od samego pomysłu. Czyli siedzimy w domu albo u rodziców, bądź w bloku na mieszkaniu i postanowiliśmy, że chcielibyśmy mieć dom. Pomysł. Zaczynamy z samego pomysłu, sam taki jakby rozpoczęcie, czyli chce, chcemy budować dom, decyzja, podjęta decyzja, że będziemy budować dom. I teraz tak, co powinniśmy wpierw zrobić w, jakiej, w, jak, w tej kolejności, czyli mamy pomysł domu, chcemy zrobić, chcemy zbudować dom, chcemy się przeprowadzić. I co dalej? I każdy pewnie się nad tym zastanawia, co dalej, od czego zacząć tak naprawdę. I moim zdaniem, i ja tak zaczynałem, trzeba po prostu przeanalizować parę rzeczy, bo każdy na pewno yy, nie chce wiedzieć mniej więcej, ile go wyjdzie budowa, czy da radę to wybudować i tak dalej. Yy, dlatego powinniśmy takie kilka etapów przeanalizować. Czyli ja to tak już rozpisałem, bo nagrałem jeden filmik, ale już zacząłem rysować, ale po prostu z powodu tego, że mi się filmik skasował przypadkiem, muszę to na nowo nagrać. Ale wracając do tematu, czyli tak, mamy pomysł budowy domu, co dalej? Teraz musimy yy, przeanalizować takie rzeczy jak działka, powierzchnia domu, rodzaj materiału, system budowy. Yy, czemu tak mówię? To wszystko łączy się w jedną całość. <clears throat> Tak zwane koszta. Yy, czyli tak, musimy przeanalizować to, czy yy, mamy działkę, czy będziemy mogli mieć od rodziców działkę, czy musimy kupić działkę. Jest to istotne, bo to jest też dość wysoki koszt. Yy, nikt tego nie mówi, po prostu mówią yy, budowa domu za sto tysięcy, budowa domu za sto pięćdziesiąt tysięcy, tylko jak liczą koszty działki, koszty papierów i tak dalej, to już macie te sto tysięcy, już wam pójdzie na działkę. Szczególnie teraz, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, yy, siedemdziesiąt tysięcy, tak sześćdziesiąt tysięcy, taką malutką działeczkę minimum musicie mieć, ale to niekoniecznie w dobrym miejscu. Jak szukać działki <clears throat> i na co zwracać uwagę, nagram tego osobny film, żeby się za bardzo nie rozgadywać w tym filmie.
E, czyli musimy przeanalizować właśnie, czy mamy działkę, czy kupimy tanią działkę, czy dostaniemy od rodziców, czy musimy mieć większą kwotę na działkę. To jest jedna rzecz. Druga to jest powierzchnia domu. Przed zaczęciem budowy domu i ogólnie po, dalszym krokiem musimy wiedzieć, jaki dom po prostu chcemy. E, czego oczekujemy, ile pokoi chcemy, jaką powierzchnię i tak dalej. Jak to najlepiej zrobić? Najlepiej po prostu rozrysować sobie, czyli powiedzmy, mamy prostą bryłę budynku. Powiedzmy, niech to będzie dom sto metrowy, powiedzmy, czyli dziesięć na dziesięć. Trochę mi nie wyszło wymiarowo, ale przykładowo dziesięć na dziesięć. sto metrowy. Czy nam to wystarczy? sto metrów czy nam wystarczy? Musimy tak więc przeanalizować, ile chcemy mieć pokoi, ile łazienek, jaką kuchnię dużą i tak dalej. I wtedy widzimy, przykładowo, taki pokój standardowy, minimum, żeby był, ja uważam, te cztery metry na trzy metry to jest taki minimum, trzy na trzy to jest już taki dosyć malutki pokój, ale liczby cztery na cztery, czyli powiedzmy, mamy, mamy tu dziesięć metrów. Mówię tu o wewnętrznej stronie, zewnętrzna wyjdzie trochę więcej, bo musi przyjść jeszcze mur, czyli wychodzi tu jeszcze pół metra z każdej strony, więc ta powierzchnia się zwiększy. Liczmy wewnętrzną, czyli yy, powierzchnię użytkową tak zwaną. Yy, wewnętrzne mury również później swoje... O, zgasła mi lampka, bo ma na czujnik. Wewnętrzne mury również swoje yy, odejmą, czyli ta powierzchnia się zmniejszy znowu. Ale liczmy budynek dziesięć na dziesięć, obrys wewnętrzny. Yy, czyli powiedzmy taki pokój. Mamy tu dziesięć na dziesięć, czyli pokój cztery yy, na cztery powiedzmy. cztery na cztery. Niech będzie. Może inaczej rozrysuję to. Może to na większym tym. Tak zrobimy, o. dziesięć, to niech będzie dziesięć kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć kratek. Teraz tu. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć kratek. To samo tu. cztery, sześć, dziesięć kratek i dziesięć kratek. O. W ten sposób. I teraz tak. Wstępnie rozrysujemy pokój, czyli powiedzmy cztery metry na cztery metry. Jeden pokój tutaj, drugi pokój znowu tu zrobimy cztery na cztery. Tutaj mamy dwa na cztery. Możemy sobie zrobić łazienkę, powiedzmy. Niech będzie łazienka dwa na cztery przykładowo. I teraz tak.
Wejście. Powiedzmy, wejście będziemy mieli z tej strony. Niech będzie tutaj z tej strony. Tutaj mamy metrowe drzwi. Tu musimy się znowu trochę przesunąć z pół metra. Taki przykład mówię. Żeby było przykładowo te dwa i pół metra przejścia tu, albo dwa metry. No powiedzmy, dobra, zrobimy tak. Niech jest dwa metry korytarzu. dwa metry korytarzu. Drzwi zrobimy po prostu na środku. To centralnie na środku. I teraz tak. Teraz tak. Mamy jeden pokój, drugi pokój i łazienkę, powiedzmy. Taki przykład mówię, nie? I teraz tak, salon z kuchnią. Nie będzie, że tutaj zrobimy ściankę w tym miejscu i kuchnię zrobimy trzy metry na cztery metry. Powiedzmy taką. I w tym momencie yy, mamy jakby salon na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem metrów na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, na sześć metrów. Do tego przychodzą jeszcze ściany wewnętrzne. W zależności czy będzie potrzeba zrobić jakąś nośną ścianę, to on też odejmie miejsce. Ale liczmy to, że to się całe poszerzy. Liczą tylko te pokoje, nie liczą ścian. <clears throat> To mamy teraz taki pokój. Potrzebujemy też jakąś kotłownię, więc yy, zrobimy powiedzmy tutaj niech będzie trzy na trzy na trzy jakaś taka kotłownia, powiedzmy, że będzie pompa ciepła albo coś takiego. Yy, coś takiego. Yy, a tutaj niech będzie, no dobra, no salon, no już nie, nie ma, nie, niech, tak, niech tak zostanie, o. Powiedzmy, i teraz mamy tak trzy metry na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli powiedzmy, tutaj mamy kuchnię, niech będzie, że tutaj damy e, jakąś małą rogówkę, dwa na dwa, tutaj T V z metr, niech będzie, no i widzicie. I w tym momencie praktycznie już nie ma miejsca. To to musielibyśmy tą półkę wyrzucić i zrobić jakiś taki stolik jadalniowy, powiedzmy na trzy osoby. I teraz mamy jedną sypialkę, powiedzmy, drugą sypialkę. Tutaj zrobimy wejście, powiedzmy. Drugie tutaj niech będzie wejście. I teraz w tym momencie, o, niech będzie, że tu będzie kolejne wejście. I teraz w tym momencie mamy dwa pokoje.
cztery na cztery, niby duże, niby małe. Łazienka dwa na cztery, trzy na trzy kotłownia, czyli tam, żeby jakiś bolier, zasobnik wody był i tak dalej. Kanapa dwa na dwa, czy trzy na trzy, tak w zasadzie, no, mały telewizor. I teraz tak, kuchnia mała, tu mamy trochę miejsca w sieni. Tyle mamy miejsca. Warto sobie rozrysować meble, przynajmniej będziemy wiedzieć, jak to wygląda. I powiedzmy, teraz zadamy sobie pytanie, czy nam to wystarczy? Jeśli mamy za małe, musimy coś potem poszerzyć. Tutaj metr, tutaj metr, albo coś i tak to dostosować, żeby nam to po prostu spasowało. Albo mniejsze pokoje zrobić, albo coś innego. Czyli tak, mniej więcej w ten sposób się to robi. Przeanalizujemy po prostu, jakie chcemy pomieszczenia. Mniej więcej sobie to rozrysujemy. Dokładnie jak to zrobić, mogę Wam później pokazać. Nagram osobny film do tego dokładnie, jak to zrobić, jak rozrysować, jak rozrysować meble, wszystko, za jakiego ja programu przykładowo używałem do tego i tak dalej. A dobra, żeby nie przeciągając, kolejna rzecz. Drugi punkt mamy zakończony, powierzchnia domu, czyli powiedzmy, niech będzie, że to nam wystarczy sto metrów wewnętrznego. Odejmują te ścianki, te pokoje się zmniejszą, powiedzmy, jeśli nie będzie żadnej nośnej ściany, będzie to powiedzmy trzy, trzy osiemdziesiąt, powiedzmy z tynkiem na trzy osiemdziesiąt, więc się już pokoje zmniejszają. Tu już będzie dwa osiemdziesiąt na dwa osiemdziesiąt, więc to się nam już zmniejsza. Ale powiedzmy, że sto metrów kwadratowych mamy dom. Zawsze można to w inny sposób zrobić, ja to tak na razie na szybko zrobiłem. Eee, ale wracając do tego. Mamy sto metrów dom. I teraz tak. Kolejne pytanie. Jaki rodzaj materiałów? Eee, jest to istotna rzecz, dlatego, że eee, można z różnych materiałów wybudować. Eee, samą wykończeniówkę można zrobić yy, przykładowo, powiedzmy taki, takie stometrowe mieszkanie, sama wykończeniówka, jeśli sami to robicie, to wyjdzie przykładowo materiał pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy. Lepszy materiał już zapłacicie sto pięćdziesiąt tysięcy. Więc to jest różnica, bo płytkę kupicie za trzydzieści złotych, albo płytki kupicie za sto pięćdziesiąt złotych, więc w ten sposób również to można zrobić. Ale nie mówimy teraz o wykończeniówce, tylko o e, materiałach na budowę domu. Czyli tak, e, z jakich cegieł zrobić to? Czy z porotermy, czy z gazobetonu, czy z itonga, czy ze sorbetu, solbet, czy jak to się tam mówi, czy z kramzytu. E, są różne te materiały, każdy ma różne ceny, trzeba sobie to przekalkulować, czy robić to na zaprawie, czy robić to na piance, czy dołożyć piwnicę, czy nie dokładać piwnicy. E, To trzeba przeanalizować teraz, jak, jakie okna, materiały. Okna. Czy robimy małe okna, czy duże okna, też to ma znaczenie. Bo w projekcie Wam zrobią dużo okna, a się okaże, że później za okna zapłacicie siedemdziesiąt tysięcy. Duże przeszklenia, fajnie to wygląda, powiedzmy tutaj na rogu takie przeszklenia Wam zrobią na połowę pokoju, na każdym, tu też na pół pokoju, ale takie jedno przeszklenie kosztuje piętnaście dwadzieścia tysięcy, więc to jest kupa kasy, więc to, to jest też istotne do projektu. Musicie takie rzeczy przewidywać, <clears throat> żeby później nadmiernie nie zmieniać projektu. Kolejna rzecz. Jak powiedziałem, zależy jakie materiały, czy robicie z jakich y, porotermi, czy z czego. Teraz jakie ogrzewanie robicie, czyli na pelet, na gaz. To też ma wszystko znaczenie, bo różne ogrzewania różnie kosztują, ale to się później wiąże z eksploatacją w przyszłości. Więc musicie to przeanalizować, czy się opłaca, czy się nie opłaca. Czy wentylację mechaniczną, czy grawitacyjną zrobić. Z odzyskiem ciepła, czy nie. Takie rzeczy musicie przewidzieć, zobaczyć kosztowo, ile by to wyszło na taki metraż domu, czy dacie radę po prostu. I teraz tak, e, e, kolejną rzeczą to jest dach. Dach również ma istotne znaczenie. Jeśli macie budynek, powiedzmy. I teraz tak. Macie budynek, trochę krzywo mi to wyszło. Macie budynek i teraz tak. Możecie zrobić prosty dach. Możecie nie robić stropu monolitycznego, czyli żelbetonowego. Możecie po prostu odeskowane zrobić i zrobić dwuspadowy dach. Wtedy Wam to wyjdzie chyba najtaniej. Yy, druga wersja, możecie przykładowo zrobić strop z desek bądź strop yy, żelbetonowy i przykładowo nałożyć papę. Możecie dołożyć ogniomurki. To wszystko są dodatkowe koszta znowu. Ładnie to wygląda, ale znowu są koszta. E, teraz tak, e, można zrobić membranę, można zrobić P V C, można zrobić dach kilkuspadowy, czyli jakieś kadłubki, tutaj jakiś kadłubek, powiedzmy, no od góry nie idzie tego tam malować. Tutaj jeden kadłubek mniejszy, tutaj większy, yy, czterospadowy dach jeszcze, ale wią-, wiąże się to z tym, że czym bardziej skomplikowany dach, tym większe koszta. Dlatego kilkuspadowy dach plus jakieś wypustki wyjdą Was nawet dwa albo nawet trzy razy drożej niż taki dwuspadowy dach na samej wieźbie. Yy, albo płaski dach na papie, a płaski dach na membranie. To jest różnica również trzykrotna. I to o tym mówię właśnie, musicie przeanalizować, czy się opłaca, czy się nie opłaca, co bardziej zrobić i co byście chcieli właśnie zastosować, na ile Was stać. Eee, tak więc przykładowo ja zdecydowałem się na dach z papy. Dużo ludzi powie, papa stara, trzeba co chwilę wymieniać. Niekoniecznie. Są papy, które mają po dwadzieścia lat gwarancji. Popytajcie swoich znajomych, którzy mają stare domy, proste bryły, które mają papy, ile razy to wymieniali tą papę. Ja osobiście teraz mieszkam w kamienicy, więc tam papę, jak ja żyję, mam trzydzieści dwa lata, to wymieniali trzy razy papę, coś takiego. Więc nie jest to takie złe. Jeśli macie dobrą izolację, dobrze zrobione, wystarczy wam to też na lata. Możecie zainwestować coś więcej, ale yy, nie musicie, więc decyzja należy do Was. Dlatego mówię o materiałach. Jaki rodzaj okien, jakie zastosujecie materiały te wewnętrzne, czy robicie grzejniki, podłogówkę, jakie ogrzewanie robicie. Ja tu nie mówię, że musicie wszystko znać, ale takie podstawowe typu okna, dach, jaki materiał z dachu, z jakich, yy, jakie ogrzewanie, takie to są podstawowe. Ogrzewanie, dach, okna, yy, czy rolety, czy bez rolet. To są takie podstawowe rzeczy, które yy, po prostu warto wiedzieć. Yy, I sobie, sobie sprawdzić ceny, jakie są i tak dalej. I teraz tak, wysokość drzwi. Czy robić Wam wysokość drzwi na równo z oknami, czy standardowe drzwi wysokościowe? To już też jest różnica, bo takie drzwi zapłacicie znowu dwa razy więcej, które idą Wam przykładowo na dwa trzydzieści niż na takie dwa metry. W projekcie może być, ale później się okaże, że nie chcecie, bo jest to za drogie. I właśnie takie parę takich drobiazgów trzeba sobie przeanalizować, a Wam dużo, dużo bardziej koszta zminimalizują się. O, przykładowo tutaj macie, akurat to mam z aluplasta, takie ten okno, takie przeszklenia. Super to wygląda, ale dwadzieścia trzydzieści koła jak byk będzie to kosztować. A jak i nie więcej teraz. Dobra, nie przeciągajmy, bo już jest szesnaście minut. I ostatni yy, wariant, który trzeba przeanalizować, to jest system budowy. System budowy, są trzy rodzaje systemu budowy. Jest system deweloperski, system zleceniowy i system gospodarczy. Co dokładnie co oznacza, to nagram tego osobny filmik, żeby ten filmik nie był za długo. Ale yy, powiem tak tylko tyle. System deweloperski jest najdroższy, system zleceniowy jest średni cenowo, a system gospodarczy jest najtaniej. Eee, na czym to polega, to jak wam powiedziałem, opiszę wam później, ale przykładowy, przykładowo taki domek stumetrowy, powiedzmy, yy, z płaskim dachem na papie, bez żadnych ogniomurków. Przykład ceny, powiedzmy, no standardowe okna, wyjdzie Was, nie wiem teraz, bo teraz te materiały tak poszły do góry, więc yy, mówię wam tylko taki teoretyczny przykład różnicy, ale nie mówię wam konkretnie, bo teraz się to tak różni wszystko, że ciężko stwierdzić. Ale powiedzmy, system deweloperski wasz wyjdzie taki dom sześćset siedemset tysięcy. Przykład. System zleceniowy czterysta do powiedzmy pięćset.
A system gospodarczy u Was wyjdzie od dwieście pięćdziesiąt powiedzmy do trzysta pięćdziesiąt. Albo do trzystu. Tak zrobimy, o. Powiedzmy. Czy tam od dwieście, no niech będzie coś takiego. pięćdziesiąt sto tysięcy, no niech będzie coś takiego. Od dwieście do trzystu, no. To macie różnicę. To chodzi o jakieś trzydzieści procent, wzrasta się yy, od tego systemu. Macie sto procent, powiedzmy, tu już jest sto trzydzieści procent. Nie, co ja mówię, więcej. Tu będzie ze sto sześćdziesiąt procent, tu będzie ze sto sześćdziesiąt procent, a tu już będzie ze dwieście. Tak na moje wyczucie, na moje oko. A dokładnie na czym to polega, to Wam powiem w innym filmiku. Tak więc, reasumując to wszystko, łączy to jedno, koszta, które są bardzo istotne do każdego z nas. Tak przypuszczam. Chyba że ktoś ma masę kasy i po prostu się nie musi niczym przejmować. Tak więc to na tyle w tym filmiku. Takie są różne etapy, które na początku powinni przeanal-, powinniście przeanalizować, przemyśleć, zanim podejmiecie kolejną decyzję. I wtedy wiecie, czy przykładowo, jak wybierzecie system gospodarczy, materiały takie, okna takie, mniej więcej wyjdzie Was to około trzysta tysięcy, macie działkę, bo jeszcze do tego musicie przykładowo doliczyć jeszcze powiedzmy sto tysięcy na działkę. Przykład taki mówię. To macie wtedy czterysta tysięcy albo trzysta. Tutaj macie już znowu sześćset. I to wszystko Wam wzrasta. Czyli jednym słowem możecie taki domek wybudować za powiedzmy dwieście tysięcy, czterysta tysięcy albo sześćset tysięcy. Doliczając działkę, musicie doliczyć jeszcze działkę. I wtedy wiecie, posiadając powiedzmy własne umiejętności, większość będziecie robić sami, yy, macie trzysta tysięcy na koncie, są żeście w stanie taki dom wybudować. I jeśli będziecie chcieli większy dom, wiecie, że nie będzie Was na to stać. Jeśli macie kasy mnóstwo, nie przejmujecie się, że Wam wyjdzie to osiemset tysięcy, spokojnie możecie budować. Na tym to właśnie polega. Tak więc to tyle, nie przeciągając. E, tak to wygląda. Tak więc dziękuję za oglądanie. Jak się Wam filmik podobał, zostawcie tu subskrypcję, tutaj gdzieś powinna być taka krateczka. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, piszcie, co o tym sądzicie. A ja będę nagrywał kolejne filmiki. Tak więc to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Hejka, trzymajcie się.